Kylian Mbappe przychodził do Realu jako ktoś, kto w sumie... Kylian Mbappe przyszedł do Realu jako gwiazda oczywiście, jako ktoś, kto miał w końcu uzupełnić miejsce goleadora, którego ewidentnie w Madrycie od pewnego czasu brakowało. Mówiąc wprost, przejąć rolę Cristiano Ronaldo, której od jakiegoś czasu nikt w Realu nie wypełnia. No i Cristiano Ronaldo był i zawsze będzie tylko jeden, ale Francuz coś tam już zaczął pokazywać. Ostatnie spotkanie ligowe przyniosło trzydziestą trzecią bramkę Francuza w królewskich barwach w jego debiutanckim sezonie. Tym samym wyrównał osiągnięcie Cristiano Ronaldo z jego debiutanckiego sezonu w barwach królewskich i oczywiście to nie jest tak, że można tutaj jakoś bardzo mocno porównywać, bo jest trochę inna liczba spotkań, bo te drużyny, tamten Real Madryt i ten Real Madryt, to są ekipy no, zgoła odmienne. Dodatkowo Mbappe przychodzi jako bardziej dojrzały już zawodnik. No, różnic jest całe mnóstwo. Kylian gra też na środku ataku. Większość czasu Cristiano zaczynał raczej na skrzydle. No i jakby to powiedzieć, nie jest to jeden do jednego <laughs> pobicie tego rekordu, tak jakby, w sensie okoliczności są zupełnie inne, ale nadal to jest podobny kaliber um, osiągnięć strzeleckich. No i mając na uwadze to, że Mbappe cały czas w zasadzie wygląda tylko lepiej, można mieć całkiem niezłe nadzieje na to, że w przyszłym sezonie będzie już naprawdę maszyną, że już będzie wdrożony i że będzie jeszcze częściej kibiców Realu Madryt cieszył pakowaniem piłki do siatki.